Szanowni Państwo, jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich przedstawiam bardzo ważny postulat programowy Solidarnej Polski. Postulat, który idzie w sukurs interesom polskiego rolnika i oczekiwaniom producentów rolnych, którzy dzisiaj protestują, ponieważ polscy rolnicy nie mogą sprzedać zboża. Niestety jest szczególny problem z kukurydzą. Pan wicepremier Henryk Kowalczyk walczy na forum Unii Europejskiej o to, aby wspierać polskiego rolnika. Po tym, jak rok temu została podjęta decyzja o liberalizacji handlu z Ukrainą. Ale jest pytanie, co możemy jako Polska dzisiaj zrobić, żeby pomóc polskim rolnikom. Naszym postulatem, postulatem Solidarnej Polski jest wsparcie między innymi polskich rolników, ale i również jako element bezpieczeństwa energetycznego w realizacji postulatu stosowania benzyny E10 zamiast benzyny E5. Chodzi oczywiście o to, żeby wzrosła ilość biokomponentów w benzynie E95 z obecnych 3,2, jeżeli chodzi o energetyczność, do 5,3. To oznaczałoby, że ilość biokomponentów w benzynie wzrosłaby z 6 do około 9%. Biokomponenty, jeżeli chodzi o benzynę E10, stosowane są powszechnie w 15 państwach Unii Europejskiej. Jest to całkowicie bezpieczne dla samochodów, ale nade wszystko wspiera polskie rolnictwo, ponieważ zastosowanie tego progu spowodowałoby wzrost sprzedaży przez polskich rolników do 13 producentów bioetanolu w Polsce zarejestrowanych w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa o około pół miliona ton zboża. W większości jest to w 70-80% kukurydza. Apelujemy do wszystkich partii politycznych o wsparcie naszego projektu, który wymaga zmiany ustawowej. Zachęcam również branżę do dyskusji w tej sprawie, ale jest jeden podstawowy warunek. Takie ewentualne zmiany muszą być korzystne wyłącznie dla polskich rolników. A więc zboże, które ma być używane jako do produkcji bioetanolu, ma pochodzić wyłącznie z polskich pól. Wyłącznie dla polskiego rolnika ma być to korzystne. A jest niestety, szanowni państwo, tak, że spotykamy się dzisiaj z wieloma informacjami od rolników, którzy są zaniepokojeni i nie mogą sprzedać swojego zboża, jak chociażby w województwie opolskim, gdzie jest rzeczywiście jedna z takich fabryk bioetanolu i oczekiwałbym również wyjaśnień od właściciela tej fabryki, działacza Polskiego Stronnictwa Ludowego, byłego senatora i posła, pana Zbigniewa Komorowskiego, skąd Kukurydza, która jest przewożona do Goświnowic w powiecie nyskim, do największej fabryki bioetanolu, skąd ona pochodzi. Tak to, szanowni państwo, wygląda. Tak wygląda informacja od rolników, którzy pokazują w internecie przeładunek mokrej kukurydzy z wagonów do między innymi fabryki. Szanowni Państwo, polscy rolnicy nie transportują oczywiście kukurydzy z wykorzystaniem transportu kolejowego. Przede wszystkim transportują tirami. I oczekujemy, Szanowni Państwo, wyjaśnienia tych spraw, jasnego stanowiska, bo jeżeli mamy podejmować dobre decyzje, a chcemy dobre decyzje dla polskiego rolnictwa, to musi być jedna zasada. Musi być to dobre dla polskiego rolnika i zboże dla produkcji bioetanolu musi pochodzić wyłącznie z polskich pól.
Szanowni Państwo, pan minister Kowalski zaprezentował jeden z postulatów Solidarnej Polski związany z pomocą w tych trudnych chwilach. Rzeczywiście jestem posłem na Lubelszczyźnie i zwracają się do mnie lokalni rolnicy, ponieważ ten problem przede wszystkim dotyka województw, które graniczą z Ukrainą. Mam tu na myśli Podkarpacie i Lubelszczyznę. Widzimy to w cenach, że są tam ceny zdecydowanie zaniżone w stosunku nawet do całego terytorium Polski. I jeśli chcemy debatować z ludźmi, na przykład politykami Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy zawsze podkreślają chęć współpracy na rzecz dobra rolników, to musimy postawić podstawowe pytanie. Czy w związku z tym, że prezesem Polskich Młynów, czyli jednej z największych firm kupujących i handlujących zbożem, jest pan Waldemar Pawlak, to stawiamy pytanie, czy pan Waldemar Pawlak jako prezes Polskich Młynów kupuje wyłącznie polskie zboże? Czy nie ma takich przypadków, że czasami kupuje się zagraniczne zboże? Bo w polityce najważniejszy jest brak hipokryzji. Jeśli byłoby tak, że działacze i politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego z jednej strony przed kamerami atakują rząd za problem związany ze zbożem i tym, że jest tranzyt ukraińskiego zboża, a z drugiej strony handlują tym zbożem i kupują go do młynów posiadanych właśnie, będących w rękach polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, to mamy do czynienia z bałamuctwem. Bałamuctwem opinii publicznej i na taką sytuację nie może być zgody. Więc rozmawiajmy, ale najpierw niech przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego odpowiedzą na jedno proste pytanie. Czy ich przedstawiciele, ich ludzie, ich politycy kupują zagraniczne zboże? I wtedy, jeśli taka odpowiedź będzie przecząca, będziemy mogli rozmawiać nad dalszymi postulatami. Ale obawiam się, że nie będzie przecząca ta odpowiedź, ponieważ znamy podejście Waldemara Pawlaka, który w kontekście gazu pochodzącego z Rosji mówił, a jakie to ma znaczenie, czy z Rosji, czy nie z Rosji, ważne, żeby się paliło. I prawdopodobnie taki sam stosunek ma do tego, skąd pochodzi zboże, czy jest zbożem polskim, czy zagranicznym.
Oczekujemy od Władysława Kosiniaka-Kamysza jasnego stanowiska, czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego, między innymi Waldemar Pawlak, między innymi pan Zbigniew Komorowski, właściciel dużego koncernu, takiego, w którego skład wchodzi chociażby wspomniana przeze mnie spółka Bioagra, największy producent bioetanolu, czy Bakoma, czy spółka w Tychach ściągająca rzepak, czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego kupują wyłącznie polskie zboże. Ta informacja jest konieczna, dlatego że dzisiaj protestują rolnicy. Rolnicy w województwie opolskim, z którymi rozmawiam, nie mogą sprzedać mokrej kukurydzy, a dostają bardzo niskie stawki, 750, 800 zł. Na Lubelszczyźnie jest jeszcze gorzej. Dostają stawki 600, 650 zł. Ta sytuacja jest dramatyczna. W związku z tym apelujemy do Polskiego Stronnictwa Ludowego o to, aby poinformowali opinię publiczną, czy ich działacze sprowadzają zboże zagraniczne, czy kupują wyłącznie zboże polskie. W tej sprawie powinien panować całkowity konsensus, ponieważ utworzone korytarze do eksportu zboża ukraińskiego na inne rynki powinny działać. A niestety, szanowni państwo, widzimy wiele transportów kolejowych z mokrą kukurydzą. Pytania są o ich badanie na terenie Polski, bo oczywiście zboże jest po interwencji pana premiera Kowalczyka badane od grudnia 2022 roku kompleksowo, ale pytania są podstawowe. Czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego są również współodpowiedzialni za sprowadzanie zagranicznego zboża, co uderza w polskich rolników? Ufam, że tak <clears throat> nie jest. I odpowiedź na to pytanie otworzy drogę do pozytywnej dyskusji. Dyskusji o tym, aby postawić na większy udział biokomponentów, co jest dobre dla polskiego bezpieczeństwa energetycznego i dla polskiego rolnictwa w benzynie, w polskiej benzynie E95 wzorem innych państw. W tej sprawie zachęcamy wszystkich do konsensusu politycznego, tak aby w trudnej sytuacji wesprzeć polskich rolników.
Czy rozwiązaniem nie byłaby kaucja, co zresztą postulowało PSL?
Rozmawialiśmy na temat kaucji w czasie debaty sejmowej. Taki mechanizm niestety nie obowiązuje w Unii Europejskiej, nie ma w kodeksie celnym kaucji. Chcielibyśmy taki mechanizm wprowadzić, ale to jest decyzja całej Komisji Europejskiej, nawet nie naszego komisarza, który podobnie jak pan wicepremier Henryk Kowalczyk wspiera polskie państwo w zakresie tych negatywnych, przeciwdziałania negatywnym skutkom liberalizacji handlu z Ukrainą, ponieważ rzeczywiście ceny, szczególnie w tych przygranicznych województwach, są zdecydowanie niższe niż w innych województwach, a i tak cierpi całe polskie rolnictwo. Poszkodowani są przede wszystkim rolnicy z województw podlaskiego, lubelskiego i podkarpackiego, ale oczywiście ta sytuacja trudna utrzymuje się w całej Polsce. Silne stanowisko polskiego wicepremiera Henryka Kowalczyka na spotkaniu w Brukseli. Jestem przekonany, że przełoży się w najbliższych dniach na konkretną decyzję Komisji Europejskiej w zakresie wsparcia również polskiego rolnictwa.